Mimo że na kanale znajdziecie już co najmniej kilka, jak nie kilkanaście filmów z biszkoptem i moimi wskazówkami na jego temat, to myślę, że i ten film Wam się przyda. Zapraszam na bardzo szczegółowy poradnik biszkoptowy, w którym znajdziecie krok po kroku wytłumaczone, co i jak trzeba zrobić, żeby ten biszkopt pięknie wyrósł, ale dalej był stabilny. Odpowiem też na Wasze pytania, które najczęściej zadawaliście, a które są związane z tym, co nie wychodzi w biszkopcie lub z czym macie problemy. I tak jak jedna z Was pisała, osoby, które mają problemy lub są początkujące, też na pewno dowiedzą się z tego filmu bardzo wiele ciekawych rzeczy, które być może pomogą im zrozumieć, gdzie wcześniej popełniły błąd, albo po prostu ich uniknąć. I zaczynając od pierwszego zagadnienia, jeszcze zanim podam proporcje, jeżeli szukacie przepisu na biszkopt bezglutenowy, to wystarczy mąkę podaną w przepisie zamienić na tą, którą tutaj widzicie. Natomiast jeżeli chodzi o proporcje, bo z tym mieliście też bardzo dużo problemów oraz jak to przeliczać, podrzucam Wam tutaj moje tabelki i dodatkowo przeczytajcie jeszcze wskazówki, które umieściłam tutaj oraz pod filmem. Mam nadzieję, że będą dla Was przydatne. No i teraz zaczynamy od przygotowania biszkoptu. Ja tutaj używam wszystkich składników w temperaturze pokojowej i zaczynam od ubijania białek. I ubijam je do momentu, aż piana będzie sztywna, ale tutaj uważajmy, aby tej piany nie przebić. Jeżeli chodzi o czas, jaki tutaj powinniśmy na to poświęcić, to nie powiem Wam dokładnych widełek czasowych, ponieważ każdy robot ubija inaczej, natomiast ja ubijam w moim KitchenAidzie na poziomie sześć na dziesięć. I sam proces ubijania białek jeszcze przed dodaniem cukru trwa około półtorej do dwóch minut, natomiast wszystko zależy od tego, jaką ilość białek mamy do ubicia i jakim sprzętem dysponujemy, więc tutaj po prostu trzeba poznać swój sprzęt i ewentualnie wtedy mierzyć czas. Przy każdej ilości białek jednak będzie to zupełnie inaczej wyglądało. Wiadomo, że jeżeli będziemy mieli trzy białka, to ten czas będzie dosyć krótki, a jeżeli będziemy mieli osiem, dziewięć czy dziesięć, no to czas logicznie wydłuży się nam co najmniej o połowę, jak nie więcej. W tym filmie pokażę Wam, jak przygotować biszkopt z pięciu jajek na fi siedemnaście centymetrów. Jeżeli zauważycie, że na dnie misy wytrąca się woda, to znaczy, że te białka są już przebite i cały proces ubijania bez cukru był zbyt długi. Tutaj musimy to sprawdzać, a jak to zrobić, zobaczycie za chwilę. Kiedy już zbliżam się ku końcowi ubijania samych białek i widzę, że ta masa jest coraz sztywniejsza, a te bąbelki coraz bardziej zwarte, wyłączam robot i w tym momencie sprawdzam, czy moje białka są już ubite. Delikatnie odwracam miskę do góry nogami i teraz jeżeli te białka trzymają się sztywno i nic nie opada, to znaczy, że to jest ten moment, kiedy powinnam już zacząć dodawać cukier. Natomiast jeżeli te białka lekko spływają jeszcze po brzegach misy, to prawdopodobnie jeszcze troszkę powinniśmy ubijać nasze białka. U mnie już one są sztywne, więc teraz zaczynam kolejny etap i tutaj dodaję stopniowo drobny cukier.
Łyżkę lub dwie łyżki dodaję jednorazowo do mojej masy białkowej i całość ubijam przez około minutę lub dwie, tak aby ten poprzednio dodany cukier zdążył się rozpuścić, zanim dodam kolejny. I całość ubijam tak długo, aż cały cukier zostanie dodany. Później po dodaniu całej ilości cukru wszystko jeszcze ubijam przez około dwie trzy minuty, tak aby na pewno wszystko dobrze się rozpuściło. I tutaj polecam nie sypać jakby tego cukru bezpośrednio na rózgę, ponieważ wtedy ona wyrzuci nam ten cukier na boki miski i on się przyklei i wtedy nie będzie dobrze rozpuszczony, więc później też efekt ubitego biszkoptu nie będzie taki, jak sobie założyliśmy. I to też może być jedna z przyczyn, dlaczego później biszkopt dobrze nie urośnie. Masa potrzebuje cukru, żeby później dobrze się ubić, napowietrzyć i żeby wszystko dobrze urosło. Drugą z przyczyn, dlaczego biszkopt nie rośnie, chociaż wszystko dobrze ubiliśmy, to jest złe wymieszanie suchych składników, ale o tym będzie w dalszej części filmu. Natomiast jak widzicie, tutaj mam jeszcze wymieszane żółtka z olejem i robię to na początku, szczególnie jeżeli wyciągam takie jajka bezpośrednio z lodówki i od razu je wybijam. Później, żeby doszły do temperatury pokojowej, mam oddzielone białka od żółtek i te żółtka, zostawiając same sobie w misce na przykład na godzinę, dwie, trzy, po prostu nam będą wysychały. Dlatego warto sobie wymieszać je z olejem od razu i do-, zrobić taką emulsję, wtedy one nie będą wysychały i później będziemy je dodawać do naszej masy białkowej. Tutaj możecie zobaczyć, jak zaczyna zmieniać wygląd nasza masa, kiedy już ubijamy przez około dwie i pół minuty z cukrem właśnie te białka. I tutaj jak widać trochę mi tego cukru zostało na ściankach, ale nie jest to jakaś duża ilość, więc tutaj nie ma dramatu. Gorzej, jeżeli rozsypie nam się wszystko, to tak samo jak przy bezie. Zaletą biszkoptu olejowego jest to, oprócz że jest stabilny, to też nie trzeba go nasączać, więc jeżeli macie z tym problem, to po prostu używacie małej ilości do nasączania albo rezygnujecie z niej całkiem i będzie ok. Natomiast dostałam też głosy, że robicie ten biszkopt i mimo tego jest suchy i co się dzieje? Albo dlaczego się kruszy. Tutaj rozwiązanie będzie całkiem proste na to i ja już sprawdziłam to wielokrotnie, żeby go po prostu zrobić szybciej, owinąć w folię spożywczą i włożyć do lodówki. Jak to zrobić i jak to działa, zobaczycie w dalszej części filmu, bo później będziemy go też kroić, owijać i tak dalej, więc zobaczycie, jak ten biszkopt będzie wyglądał na początku i później po wyjęciu oraz co to daje i dlaczego mój biszkopt jest wilgotny, a wasz być może nie. Natomiast ja i tak jestem wyznawczynią zasady, że lepiej mniej go nasączyć i mieć jakby czyste sumienie i spokój ducha, że później nie zrobi nam się buła w torcie, bo od zbyt mocnego przesączenia biszkoptu po prostu później te kremy mogą być niestabilne, mogą wypływać, mogą się robić wybrzuszenia w torcie.
Tak jak widzicie teraz, po około czterech minutach takiego ubijania białek z cukrem, masa robi się już coraz bielsza. Ja tutaj dodałam około pół porcji cukru. I na początku wygląda tak trochę jak przy ubijaniu bezy, natomiast te nasze białka nie będą aż tak sztywne, ponieważ nie ma tutaj takiej ilości cukru jak do bezy. Jeszcze jedną z przyczyn, jaką może być to, że Wasze biszkopty wychodzą suche, jest po prostu zbyt długie trzymanie biszkoptu w piekarniku. Bez potrzeby nie wydłużajmy czasu pieczenia. Jeżeli faktycznie sprawdzamy na patyczku, że jest jeszcze surowe, to zostawiamy, ale w krótkim czasie znowu sprawdzamy. Nie trzymamy go dziesięć czy piętnaście minut dłużej, bo wtedy nasz biszkopt będzie przesuszony. Jednym z pytań było też, czy rzucanie biszkoptem po upieczeniu ma sens, czy tylko można wkurzyć sąsiada z dołu. Ja jestem zdania, że to całe rzucanie nic nie daje, szkoda mi czasu na to i eksperymentowania. U mnie biszkopt po prostu wyrasta, nic później nie opada, więc moim sposobem jest ok, jeżeli nie rzucam, a jeżeli Wy wolicie rzucać i uważacie, że jest to magiczny sposób, dzięki któremu ten biszkopt później jest taki cudowny, no to róbcie. Powoli zbliżamy się do końca ubijania białek z cukrem i tutaj już sześć i pół minuty ich ubijania. Masa już jest biała, dosyć sztywna, taka bardzo gładka, jednolita, już nie widać tych pęcherzyków, ta masa jest taka bardzo kremowa. Jeżeli chodzi o samo wyrastanie biszkoptu i tego, jaką później konsystencję ma to ciasto, to są tak naprawdę dwie szkoły. Jedni twierdzą, że biszkopt wcale nie powinien być taki mocno ubity, ponieważ później on jest zbyt puchaty, zbyt lekki, nie utrzymuje kremów. Natomiast moim zdaniem w tym przepisie, jeżeli nawet mocno ubijemy właśnie te białka z cukrem i później będziemy lekko mieszać te suche składniki, biszkopt nam wyrośnie, ale dalej będzie stabilny. On się nie kruszy, on się dobrze trzyma w tortach piętrowych, co nieraz sprawdziłam. On się świetnie trzyma przy takich zwykłych tortach. Też w tortach piętrowych po to mamy wsporniki, żeby to one trzymały tort, a nie biszkopt. A są też jeszcze sposoby na to, żeby ten biszkopt nam się nie kruszył. Poza tym taki olejowy i tak jest bardziej wilgotny, zwarty niż na przykład taki klasyczny na mące ziemniaczanej. I jeszcze jedna rada dla początkujących z tortowaniem. Polecam zaopatrzyć się w rant, ponieważ w tortownicy wysoki biszkopt nam nie wyjdzie. On musi mieć miejsce, żeby wyrosnąć. Po dodaniu ostatniej partii cukru, tak jak już mówiłam, ubijam całość przez dwie trzy minuty, żeby wszystko na pewno dobrze mi się rozpuściło i dopiero później będę dodawać moją emulsję żółtkowo-olejową. Jeżeli nie jesteście pewni, czy cukier dobrze Wam się rozpuścił, to polecam wyłączyć robot, sprawdzić między palcami, czy te kryształki cukru już nie są wyczuwalne i wtedy możemy działać dalej. I jest też skrajne przeciwieństwo właśnie tych zwolenników biszkoptu zwartego, który nie wyrasta zbyt mocno.
Ci, którzy twierdzą, że na przykład z trzech jajek potrafi im wyrosnąć biszkopt na dwanaście centymetrów fi dwadzieścia, czyli już tutaj daję takie naprawdę ekstremalne przykłady. I akurat tego sposobu Wam nie polecam, bo musi być zachowana pewna ilość jajek, żeby one później w całości ze wszystkim się dobrze wymieszały, żeby stworzyły taką strukturę w tym cieście, żeby ono faktycznie było stabilne, bo to nam nic nie da, że biszkopt wyrośnie nam mega wysoki, jak później będzie zbyt słaby, żeby to wszystko utrzymać. Te jajka, ta mąka, to wszystko ma znaczenie i ja akurat jestem zwolennikiem zawsze dać jedno jajko więcej, jeżeli nie jestem pewna, niż jedno jajko mniej i chwalić się, że przy takiej małej ilości jajek coś cudownego mi wyrosło. Jajka są potrzebne do biszkoptu, żeby dobrze wyrósł, żeby się wszystko dobrze trzymało i żeby ciasto było stabilne. Jajka, jakich używam, to są jajka rozmiaru L przeważnie. Także jeżeli używacie mniejszych jajek, to po prostu zwiększcie dodanych proporcji cukru i mąki jedno lub dwa jajka więcej, w zależności od tego, jakiej wielkości są te, które Wy posiadacie. I tak jak pokazywałam na początku filmu, mam nadzieję, że to zauważyliście, przy ilości jajek sześć lub więcej możecie sobie modyfikować tą ilość mąki oraz cukru i dać jej nieco mniej. Wszystko zależy od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. Nie bójcie się eksperymentować, próbujcie szukać swoich proporcji, być może akurat u Was sprawdzi się coś innego. Wiele czynników ma też wpływ na to, jak później ten biszkopt wyjdzie, czy pieczemy w rancie, czy w tortownicy, czego nie polecam. Jeżeli chodzi o to, że biszkopt nie wyrasta przy większych średnicach, to tutaj nie ma się absolutnie czym przejmować, bo po prostu im ta średnica jest mniejsza, tym łatwiej to idzie, tak? Natomiast jeżeli chcecie, żeby ten biszkopt miał kilka grubych blatów, to możecie po prostu upiec go na dwa razy i to jest absolutnie normalne i nic strasznego. Teraz już przechodzimy do kolejnego etapu, jakim jest wymieszanie naszych białek z masą żółtkową. I tutaj najpierw tą emulsję jeszcze sobie mieszam, następnie zwalniam nieco obroty robota na czwórkę i wolnym strumieniem wlewam moją emulsję. Całość miksuję tylko do momentu, aż zobaczę, że masa jest jednolita i połączona i w tym momencie wyłączę mój robot. Wracając jeszcze do rantów, polecam tutaj używanie właśnie rantów, a nie tortownicy, ponieważ biszkopt musi mieć miejsce, żeby urosnąć, no i musi być go też odpowiednia objętość, żeby miał się gdzie wspinać i żebyśmy później mieli blaty odpowiedniej grubości. A tak wygląda ta masa po wymieszaniu z żółtkami jeszcze przed dodaniem suchych składników. Dostała takiego lekko beżowego koloru. I kolejny etap, który sprawia Wam najwięcej trudności, a jest on kluczowy do tego, aby uzyskać dobrze wyrośnięty biszkopt, ponieważ jeżeli tutaj coś zrobimy zbyt mocno, to on będzie właśnie zwarty. To jest to, o czym mówiłam wcześniej.
Mąkę przesiewam w dwóch turach, w dwóch lub trzech, zależy jakie też duże mam te średnice później. Akurat na F I siedemnaście spokojnie wystarczą dwie tury. I rózgą, a nie szpatułką silikonową mieszam. Zobaczcie, jak robię to powoli, dokładnie, przy brzegach misy. Dodatkowo jeszcze obkręcam tą moją rózgę. Później sięgam nią do dołu i dół jakby wyciągam na górę. I tak cały czas mieszam, aż ta pierwsza partia wstępnie mi się połączy. Nie śpieszmy się tutaj, nie róbmy żadnych gwałtownych ruchów, ponieważ jeżeli teraz zbyt intensywnie wymieszamy tą masę i już zobaczymy, że ona nam mocno opadła, no to nie ma cudów, ten biszkopt nie wyrośnie, on będzie mały i po prostu najwyżej, jeżeli zabraknie Wam blatów, to trzeba będzie zrobić drugi. A jeżeli chodzi Wam właśnie o taki efekt zwartego biszkoptu, to mieszajcie śmiało. Jeżeli robią Wam się grudki, to znaczy, że coś było źle wymieszane. Częstą przyczyną jest właśnie to, że na przykład mieszamy nasz biszkopt szpatułką silikonową, a zobaczcie, że tutaj jakby ta rózga, przez to, że ma takie otwory, to też łatwiej to ciasto przechodzi pomiędzy i daje się to lepiej wymieszać. I mąka lubi osiadać na dnie, więc dokładnie sprawdźcie, czy na pewno wszystko dobrze wymieszaliście. Druga przyczyna, dlaczego wychodzą grudki, jest taka, że po prostu nie przesialiśmy wcześniej mąki. Mąka lubi się zbijać w takie właśnie grudki, kiedy długo leży, dlatego żeby dobrze ją napowietrzyć, trzeba ją przesiać przez sito. Jeżeli już będzie ciasto dobrze wymieszane, możemy przekładać je do rantu. I tutaj jedną ważną rzeczą, jeszcze zanim pokażę Wam, jak przelewam to ciasto do rantu, jest to, żeby go zabezpieczyć od dołu papierem do pieczenia, ale boków, broń Boże, nie smarujemy niczym, ponieważ biszkopt musi się na czymś wspinać, musi rosnąć i musi się czegoś trzymać. Jeżeli wysmarujemy tortownicę czy rant tłuszczem, to on nam nie wyrośnie, on będzie spływał z powrotem na dół. I tutaj, jak widzicie, ja już mój biszkopt delikatnie za pomocą szpatułki silikonowej tym razem przekładam do rantu. I nie po prostu wylewam i bach do pieca, tylko muszę najpierw po wyłożeniu całego ciasta jeszcze tą górę wygładzić. Dzięki temu mój biszkopt też będzie wyrastał równo, nie będzie górek, no bo jeżeli wrzucimy tak po prostu ciasto, to najwięcej wiadomo jest go na środku. Ja tutaj wszystko sobie gładzę, tak jakby jeszcze to ciasto przykładam do boków, żeby dobrze przylegało i po wygładzeniu dopiero wkładam do piekarnika. Nie ma tutaj znaczenia blaszka, jakiej używam, ja czasem używam tej perforowanej, czasami takiej zwykłej z piekarnika i wkładam ją do piekarnika nagrzanego, nie do zimnego. Tak wygląda biszkopt przed włożeniem do piekarnika i teraz ląduje w piecu na dolnym poziomie. Ja używam tutaj nie najniższego, czasami jedno troszkę wyżej. Wszystko tutaj zależy od tego, jak grzeje Wasz piekarnik. Jeżeli widzicie, że przypala Wam się od dołu, no to logiczne, dół grzeje za mocno, trzeba albo podnieść blaszkę poziom wyżej, albo obniżyć temperaturę grzania. Biszkopt piekę przez czterdzieści do pięćdziesięciu pięciu minut w zależności od wielkości mojej średnicy. Natomiast przed wyjęciem jeszcze sprawdzam patykiem, czy na pewno wbijając do środka nie ma gdzieś surowego ciasta. Jeżeli jest, no to wydłużam jeszcze czas pieczenia.
Biszkopt nie powinien rosnąć zbyt intensywnie, czyli nie ustawiamy od razu zbyt dużej temperatury, ponieważ wtedy wyrasta nam stożek, robi się wulkan, a później szybko opada po upieczeniu. Z biszkoptem jest trochę jak z sernikiem. On woli taką niezbyt wysoką temperaturę, wolniejszy czas wyrastania, ale bardziej stabilny i równy. Jeżeli za mocno wyrośnie na początku, to później spektakularnie opadnie po upieczeniu. Mój tutaj lekko popękał, ale to nic, ponieważ teraz podczas studzenia na kratce wszystko się wyrówna. I na tej kratce zostawiam go sobie do całkowitego wystudzenia, co trwa przeważnie kilka godzin. Wcześniej nie wyciągam go z rantu, ponieważ wtedy na bank będzie poszarpany i ciężko będzie odchodził. Kiedy biszkopt jest już całkowicie wystudzony, wtedy ostrym, wysokim, cienkim nożem przejeżdżam sobie jak najbliżej ścianek i powoli odcinam go od ścianek rantu, tak żeby później po zdjęciu klipsów łatwo wszystko odchodziło. Gdybyśmy najpierw zdjęli klipsy, to rant nam by odskoczył i wtedy cały biszkopt wyszedłby poszarpany. Jeżeli najpierw studzicie biszkopt na przykład na blaszce, a nie na kratce, to ta para też nie ma gdzie uciekać, przez co zakalec może się zrobić trochę później, czyli ciasto niby będzie upieczone, kiedy wbijacie patyk, a potem kiedy wyciągacie go z rantu, nagle okazuje się, że gdzieś jest jeszcze mokre. Także tutaj polecam studzić na kratce, tak żeby po prostu para miała miejsce, gdzie uciec, żeby nie robiło się zbyt miękko i wilgotno. Są też różne teorie na temat tego, czy obracać biszkopt. Jeżeli biszkopt wyrósł Wam z górką i chcecie, żeby wszystko się wyrównało, to jak najbardziej. Tutaj nic się z nim nie dzieje. Sama wiele razy to praktykowałam, dzięki temu później mam równiutki biszkopt. A teraz posłuchajcie, jakie dźwięki wydaje biszkopt podczas naciskania. I taki dobrze wystudzony biszkopt obwijam dokładnie folią spożywczą, ale niezbyt mocno, żeby przylegała, ponieważ jeżeli ją będziemy ściskać, to biszkopt zmieni nam kształt i wtedy już nie wyjdą nam równe blaty. A następnie wkładam na noc do lodówki i dopiero w dniu składania tortu, dzień lub dwa dni po tym, jak upiekłam biszkopt, będę go kroić i od razu świeżo po wyjęciu z lodówki idzie po prostu gładziutko, bez żadnych okruszków, nic się nie rwie, nie szarpie i jest to moim zdaniem najlepszy sposób. Możecie wypróbować też włożyć biszkopt do zamrażarki i wyciągnąć go trochę wcześniej, żeby on się rozmroził i później dopiero rozmrożony kroić. I naprawdę uwierzcie mi, wtedy ten biszkopt jest super zwarty, blaty są równiusieńkie i idzie gładziutko. Gdybyśmy kroili taki świeżo upieczony biszkopt dopiero po wystudzeniu, no to on siłą rzeczy jest jeszcze na tyle puszysty i mięciutki, że będzie nam się rwał, nawet jeżeli mamy dobry sposób krojenia. A teraz już przechodzimy do etapu, kiedy będziemy tort składać. Krojenie i nasączanie to kolejne rzeczy, które często sprawiają Wam problem i zaczniemy tutaj oczywiście od krojenia. Ja sobie taki schłodzony biszkopt wyciągam z lodówki i od razu kroję, bo wtedy jest po prostu najłatwiej to zrobić. Jeżeli będzie już chwilę w tej folii stał na blacie, to po ociepleniu już nie będzie to takie przyjemne. Da się to zrobić i nie będzie się tak szarpał jak na przykład świeżo upieczony, ale jednak łatwiej to zrobić, kiedy on jest taki dosyć schłodzony.
I tutaj najpierw z kropką mierzę sobie wysokość tortu i ustawiam strunę do takiej wysokości, ile centymetrów chcę mieć po wykrojeniu danego blatu. Tutaj mi wyszło akurat na tyle wysoko, że mogłam sobie zrobić trzy takie dosyć duże, trzycentymetrowe blaty biszkoptu. Ale z tego, co mi tutaj wyrosło, spokojnie wykroimy też cztery stabilne blaty. I tak jak widzicie, biszkopt przytrzymuję sobie ręką z jednego boku, a z drugiego zaczynam go kroić i te nóżki, które są od noża strunowego, trzymam dokładnie prostopadle do blatu i w ten sposób, tak jakbym cięła drzewo piłą, w ten sam sposób przecinam sobie blat biszkoptu. Robię to delikatnie do przodu, do tyłu. Tutaj możecie lepiej zobaczyć, jak to wygląda, powolutku i w ten sposób biszkopt się nie kruszy. Zobaczcie, jaki to jest świetny sposób. Nie dość, że super przepis na biszkopt, to jeszcze ekstra sposób na krojenie, ale na kanale znajdziecie też przepis na tak zwaną wykałaczkę i to jest drugi sposób, jak możemy wykroić blaty biszkoptu, jeżeli na przykład nie mamy noża strunowego lub ciasto jest na tyle zbite, że ta cienka struna po prostu by się wygięła. Wiele pytań dostałam też o to, jak układać warstwy w torcie, czy ten biszkopt obracać, czy nie, czy dolna warstwa może iść na górę, a górna na dół, żeby później uzyskać kancik. Moim zdaniem ewentualnie to, co możemy zamieniać miejscami, to góra ze środkiem. Dół jako ten najstabilniejszy powinien zostać na dole, żeby całość utrzymać, a kancik tak czy siak można łatwo uzyskać. A jak to zrobić, znajdziecie w filmie na idealny tynk. Dlatego warto upiec nieco wyższy biszkopt, żeby tą skórkę z góry ściąć i wtedy mamy równe blaty. A co z nasączaniem biszkoptu? O to też dostałam całe mnóstwo pytań. U mnie są różne rodzaje nasączania w zależności od smaku tortu. Może być to alkohol, może być to mleko, herbata, woda z cukrem, sokiem z cytryny, cokolwiek lubicie. Natomiast jak już mówiłam, ja nie lubię zbytnio nasączać tego biszkoptu, bo on jest po prostu wilgotny, a dzięki temu jest stabilny i wystarczy odrobina nasączenia. Około stu mililitrów, stu pięćdziesięciu maksymalnie. Wszystko zależy od tego, jakiej średnicy mamy tort. Nie ma tutaj jednej konkretnej miary. Jak widzicie, ja tylko zraszam go z góry i to już jest wszystko. Na pewno nie polecam zalewać biszkoptu, żeby on był taki jak mokra gąbka podczas zgniatania. Jeżeli chodzi o porady biszkoptowe, to myślę, że jest to już wszystko, co chciałam Wam opowiedzieć. Chyba tylko jeszcze jedna kwestia nie została poruszona, jeżeli chodzi o biszkopt kakaowy. Moim zdaniem jest on bardziej zwarty, natomiast on czasami wyrasta troszeczkę mniej niż ten jasny, więc warto czasami dodać to jedno jajko więcej niż na tą samą średnicę w przypadku jasnego biszkoptu. Jeżeli jeszcze pojawią się jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu pod filmem. Jeżeli będę potrafiła na nie odpowiedzieć, to na pewno Wam odpowiem. I pamiętajcie, że to najczęściej nie przepis jest winny, że coś nie wyszło, tylko szukajcie raczej winy w technice, jaką używacie do zrobienia, bo jeżeli robicie faktycznie wszystko krok po kroku, dokładnie tak jak jest pokazane w przepisie, to jednak raczej powinno się udać, skoro w większości wychodzi, prawda?
Pamiętajcie też o tym, że biszkopty możemy dowolnie modyfikować, możemy zmieniać ich smaki, jak tylko nam się marzy. Jeżeli szukacie jakichś ciekawych inspiracji na nowe smaki biszkoptu, to koniecznie zajrzyjcie na moją playlistę torty, ponieważ znajdziecie tam całą masę przepisów na biszkopt, torty i nie tylko. Ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten film okazał się bardzo przydatny i rozwiał ewentualne wątpliwości, które pojawiały się podczas pieczenia Waszych biszkoptów. A już teraz zrobienie tego ciasta będzie dla Was łatwe i przyjemne. Dziękuję za dzisiaj. Zachęcam Was też do kliknięcia subskrypcji kanału lub łapki w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wpadajcie też na mojego Facebooka i Instagrama, gdzie wiele się dzieje. Tam też co jakiś czas wprowadzam takie Q and A, które później używam do tworzenia filmów takiego typu jak ten. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego.